Cześć kochani! Kończy się już miesiąc. Nie wiem, jak to się stało, ale znowu mamy koniec miesiąca, a więc przyszedł czas na czytelnicze podsumowanie tych trzydziestu jeden dni, które już są za nami. Rok dwa tysiące piętnasty rozpoczął się niezwykle obficie. Jak wiecie, założyłam swojego bloga w w w kropka miasto atramentowych słów kropka blogspot kropka com. Tam możecie znaleźć recenzje książek, yy, różne inne wpisy. Na razie, wiecie, zaczynam i jest na razie trochę kulawo, ale obiecuję, że będzie lepiej. Yy, dzisiaj takie troszeczkę szybkie, mam nadzieję, podsumowanie, ponieważ muszę się jeszcze spakować, bo jutro wyjeżdżam w góry, wyjeżdżam do Zawoi, więc jeżeli będziecie gdzieś w Suchej Beskidzkiej, no to możecie mnie tam spotkać. W styczniu przeczytałam osiem książek, nie mam bladego pojęcia, jak to zrobiłam, nie pytajcie mnie, bo nawał zajęć, nawał wszystkiego po prostu zwalił mnie z nóg, ale jakoś się udało. Pierwszą książką, którą przeczytałam w styczniu i mogliście znaleźć jej recenzję na moim blogu, i był to, była to pierwsza recenzja w ogóle na tym blogu, to była Zaginiona dziewczyna Gillian Flynn, taki kryminał z dreszczykiem, taki trochę thriller, trzymający w napięciu, bardzo fajna historia, świetna intryga, zapadający głęboko w pamięć bohaterowie. Więcej na ten temat właśnie dowiecie się na blogu. I film mi się podobał, chociaż powiem szczerze, że trochę się na nim nudziłam, ale tylko dlatego, że byłam świeżo po książce. Myślę, że jakbym trochę odczekała, to może trochę bym zapomniała, co się działo i no, bardziej byłoby zaskakujące, ale aktorka grająca Amy, nie pamiętam, jak ona się nazywa, ale grała w Dumie i Uprzedzeniu obok Keira Knightley. E, naprawdę świetna w roli Amy i mam nadzieję, że dostanie za ten film Oscara. Druga książka, z jaką przyszło mi się zmierzyć, były to Turkusowe szale Remigiusza Mroza. Recenzję tej książki mogliście znaleźć zarówno na moim kanale, jak i na moim blogu, więc jeżeli mi się uda, to adnotacja będzie gdzieś tutaj. Kliknijcie, jak tylko gdzieś tu się pojawi i przeniesie to Was do recenzji. Jest to książka troszeczkę wojenna, troszeczkę przygodowa, troszeczkę sensacyjna. Naprawdę świetna powieść, polska, polska powieść to przede wszystkim. Remigiusz Mróz jest naprawdę obiecującym pisarzem i mam nadzieję, że wkrótce uda mi się przeczytać jego inne książki. Mam wielką ochotę na Parabellum, zobaczymy, jak to wyjdzie. Trzecia książka to był wielki surprise, ponieważ wylosowałam ją z mojego słoiczka T B R i wcale się nie spodziewałam, że będzie tak genialna i tak bardzo mnie wciągnie. I jest to Uczeń Diabła Kennetha B. Andersena i jest to opowieść o chłopcu Filipie, który pewnego dnia wskutek nieszczęśliwego wypadku ginie, umiera i trafia do piekła. Żeby było śmiesznie, Filip ma na nazwisko Engel, czyli anioł, i jest taki poukładany, szarmancki, kulturalny, pomocny, mądry, lubi się uczyć, lubi pomagać, no wszystko całkowicie przeciwieństwo diabła.
a trafia do piekła. Jak to się stało i co ma tam zrobić? Chciałabym zrobić recenzję tej książki, nie wiem, czy mi się uda. Jeżeli mi się uda, no to zobaczycie oczywiście. Ale książka jak najbardziej godna polecenia. Troszeczkę klimatem przypominała mi Harry'ego Pottera i te emocje, które mi towarzyszyły przy czytaniu, rewelacja po prostu, więc jak najbardziej Wam ją polecam. Dalej e, zabrałam się za coś lekkiego i była to pierwsza nowelka z serii Szklany Tron Sary J. Maas, czyli Zabójczyni i Władca Piratów. I tutaj trochę mi się ta część nie podobała, nie podobało mi się to opowiadanie. Może dlatego, że przypominało mi to troszeczkę Grę o Tron i wątek Daenerys, y, troszeczkę Piratów z Karaibów i y, Księcia Persji, Piaski Czasu. To takie trzy filmy połączone w jeden, no ale jest nasza Selina, nasza kochana Selina, ukochana moja bohaterka. Następna książka była to, było to Wróć, jeśli pamiętasz, Gayle Forman, i jest to kontynuacja Zostań, jeśli kochasz. I ta książka miała premierę w styczniu. Tak, i dorwałam ją szybko. W ogóle nie czytałam opisu z tyłu zupełnie, ponieważ Zostań, jeśli kochasz naprawdę bardzo mi się podobało. I nie chciałam sobie robić spoilerów i chyba w sumie dobrze, że nie przeczytałam tego opisu, bo za dużo zdradza, więc jeżeli jeszcze nie czytaliście tej książki, to nie czytajcie tego opisu, mówię wam. Yy, recenzja tej książki też się pojawi, ale nie wiem kiedy, ponieważ, tak jak mówię, wyjeżdżam na tydzień w góry i yy, zapewne wrzucę jakąś inną recenzję, bo tej jeszcze nie nagrałam, ale nagram wkrótce, obiecuję, ponieważ mam na ten temat tej książki coś do powiedzenia. Tak, ja mam coś do powiedzenia. Okej. Szóstą już książeczką przeczytaną przeze mnie w tym miesiącu było Serce w płomieniach Richelle Mead, czyli czwarty tom Kronik Krwi. I nie wiem, jak to się stało, ale strasznie się męczyłam z tą książką. Nie wiem, po prostu początek i Sydney taka się zrobiła, taka dziwna i... Ach. Ona nigdy nie była jakąś rewelacyjną postacią, bo sto razy wolę Rose, ale miałam trochę większe oczekiwania wobec tej książki i wydaje mi się, że trochę zboczyła na niewłaściwy tor. I to już nie jest klimat Akademii Wampirów. To już nie jest Rose, to nie jest Dymitr i nawet Adrian nie ratuje tutaj sytuacji, więc nie wiem, nie wiem, męczyłam się z tą książką. Następną, przedostatnią powieścią i tutaj też będzie wielkie och i ach, albo raczej ups, ponieważ nie wciągłam się całkowicie i nie podobała mi się zupełnie ta książka i z wielkim trudem ją przeczytałam, męczyłam ją z tydzień albo półtora w drodze do pracy i po prostu nie mogłam jej ogarnąć, nie podobała mi się jej w ogóle. I to jest Obsydian Jennifer L. Armentrout. Tak wiem, pewnie teraz sobie powiecie, dlaczego ona jej nie lubi i, i klikniecie łapki w dół albo coś w tym stylu, wcale was nie winię, ponieważ ta książka jest bestsellerem, jak wskazuje Napis na, na tyle okładki i w ogóle, ale mnie się nie podobała zupełnie. Nie wiem, albo już wyrosłam z tego typu opowieści, nie mam pojęcia, nawet Damon mi się nie podobał. Nie, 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 nie. Ostatnią książką, jaką przeczytałam w styczniu i skończyłam ją dosłownie dziesięć minut temu, to Król Artur i Rycerze Okrągłego Stołu U. Waldo Cutlera. Pokazywałam Wam tą książkę w book haulu grudniowym. I jest to zbiór legend arturiańskich, napisanych w takiej baśniowej konwencji, czyli szybko przechodzimy z tematu na temat, nie ma tam jakiegoś rozległego rozwijania tematu, nie ma zbyt długich opisów, są po prostu, no wiecie, jest krótko i na temat, tak jak to w baśniach zazwyczaj bywa, był król, żył król, umarł król. Tak, i to by było na tyle, czyli książek jest osiem, centymetrów dwadzieścia dwa, to są dwadzieścia dwa centymetry przeczytane w styczniu. Także do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!